Witam wszystkich na moim kanale. E, dzisiaj pogoda kiepska, deszczyk wieje, temperatura około piętnastu stopni, e, więc na dworze za bardzo nie ma co robić, więc wybrałem się na zakupy. Zdobyłem kilka nowych roślinek, e, które Wam przedstawię. Pierwsza z nich to malinotruskawka, zwana też maliną ponętną. Jest to e, krzew taki, który rośnie, w zasadzie krzak, który rośnie do pół metra. Pochodzi z Japonii. E, owocuje około sierpnia, września. Owocami takimi dużymi, słodkimi. No, trzeba poczekać, żeby dobrze dojrzały. A jak nie są dobrze dojrzałe, no to niestety są kwaśne. Kolejną roślinką, którą sobie zakupiłem, jest Tamarilo. Pomidor drzewiasty. Eee, Tamarilo jest nieodporne niestety na przymrozki, więc no, w ciągu lata e, na wiosnę można trzymać na zewnątrz. Niestety, mm, jak zaczynają się jesienne przymrozki, trzeba schować gdzieś, no jeżeli ktoś ma szklarnię, albo no, do pomieszczenia zamkniętego, może to być piwnica. E, kolejna roślinka, którą przywiozłem, jest to mandarynka. Mandaryneczka słodka. Widać już tutaj nawet ma jakieś owocki zawiązane. O mandarynce mogę powiedzieć tylko tyle, że udało mi się jedną załatwić zimą. E, niestety po kupieniu e, w domu zaatakowały ją przędziorki. Po oprysku zrzuciła liście. No i już się niestety nie podniosła. No więc musiałem sobie zakupić drugą. Kolejnym zdobytym dzisiaj skarbem jest figa. Figa Brown Turkey. Jest to odmiana samopylna, odporna na mróz. Jak najbardziej może rosnąć u nas w gruncie. Tyle, że osobniki, które rosną w gruncie, owocują, kwitną i owocują wyjątkowo późno i w naszym klimacie niestety e, owoce nie zdążą dojrzeć. Także tutaj taka sugestia też była od strony sprzedającego, że jeżeli ktoś ma tunel albo szklarnię, to najlepiej sobie figi trzymać w tunelu, wtedy no, y, więcej rodzą owoców, no i te owoce zdążą dojrzeć. E, kolejnym, e, kolejną roślinką, jaką kupiłem, jest opuncja figowa.
Zwana też figą indyjską. O, bardzo wysoka jest, dlatego nie chcę jej tutaj przewrócić, żeby mi się nie przełamała. E, opuncja rośnie w glebie piaszczystej. Nawozimy nawozem mineralnym. No i rodzi owoce tak zwane e, figi. Słodkie, jadalne owoce. Kolejną roślinką, którą sobie kupiłem, jest pieprz czarny. E, pieprz, e, z tego co tutaj e, mówił hodowca, można trzymać normalnie w domu jako e, kwiatek <laughs> w domu ozdobny. Normalnie może zakwitnąć w domu. No, wymaga podpory oczywiście. No, o pieprzu za dużo tutaj wam nie poopowiadam. Zobaczymy, jak będzie u mnie rósł. Może e, zakwitnie, wtedy będzie ciekawostka. Kolejną roślinką, którą kupiłem, jest to pomidor melonowy, zwany też pepino. Pochodzi z Ameryki Południowej. W naszym klimacie wytrzymuje mrozy do minus trzech, więc podobny jak Tamarilo, tylko że Tamarilo jest e, mniej odporne na mróz, bo Tamarilo już przy minus jeden obmarzają liście całkowicie. E, rodzi owoce trochę większe niż Tamarilo, bo nawet do pół kilograma. No i te owoce sobie mogą leżeć nawet do kilku tygodni. Także taki mój dzisiejszy e, filmik. Zdobyłem kilka nowych roślinek do kolekcji. Zobaczymy, e, poprzesadzam je w większe doniczki. Zobaczymy, jak będą sobie rosły. Także kończę. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia. Cześć.